Hej wszystkim! Z tej strony Katie, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dwutygodniku na moim kanale, tak, chociaż czapka świąteczna, bo poniekąd teraz te dwutygodniki są częścią vlogmasu, ale nieważne. I dzisiaj newsów mamy bardzo malutko, powiem Wam, że to jest jeden z najkrótszych dwutygodników, jakie ja w ogóle miałam dotychczas. Ale to może nawet lepiej i nie miałam nawet siły jakoś więcej dodatkowych rzeczy szukać, bo jeśli śledzicie live masy, to wiecie, że bolą mnie bardzo plecy i nawet się cieszę, że mam po prostu mniej do nagrania, więc nie przedłużajmy i lećmy z tymi newsami. Premiery. 22 listopada odbyła się najbardziej wyczekiwana tegoroczna premiera od Disneya, czyli Wish, po polsku Życzenie. Nawet na moim kanale jest już moja opinia na temat tego filmu, więc jeśli jeszcze nie mieliście okazji się z nią zapoznać, to zapraszam serdecznie, ale ostrzegam, pozytywna to ona raczej nie jest. <laughs> Niestety. I 22 listopada również odbyła się premiera na Disney Plusie filmu Duchy w Wenecji. Trochę szkoda, że nie dostaliśmy tego na Halloween, tylko trochę później, no ale okej, przynajmniej już są. I 25 listopada odbyła się premiera Doktora Who Gwiezdnej Bestii <laughs> na Disney Plusie. Oraz 29 listopada premiera zakulisowego dokumentu o powstawaniu drugiego sezonu Lokiego. Assembled, więc no, dużo ciekawych rzeczy na Disney Plusie z różnych kategorii. I jeszcze 1 grudnia dostaliśmy premierę Śmierci na Nilu, więc fajnie, że są Duchy w Wenecji i jeszcze poprzednia część, czyli Śmierć na Nilu. Chociaż wiem, że tam był taki śmieszny błąd, że na polskim Disney Plusie jest czeska nazwa. Jest Smrt na Nilu chyba, ale no to jakby klasyczne błędy Disney Plusa, prawda? No ale w sumie to tyle, jeśli chodzi o premiery. Jeszcze tutaj oczywiście Wam wyświetlę te inne Disney Plusowe. No głównie taką najważniejszą premierą był ten Wish i Doctor Who. Ja jeszcze nie widziałam, ale mam w planach się za to zabrać i no w zasadzie to będzie mój pierwszy Doctor Who, bo ja chyba kiedyś gdzieś jakiś pojedynczy odcinek widziałam, ale no wiecie, nigdy za bardzo w tym nie siedziałam, więc zobaczymy, spróbuję i może się przekonam.
Zwiastuny i zapowiedzi.
I w zasadzie kontynuując dużo ciekawych rzeczy na Disney Plusie z różnych kategorii, to zapowiedziano 8-odcinkową serię dokumentalną o zespole BTS i premiera będzie już 20 grudnia tego roku. W dniu premiery dostaniemy 2 odcinki, a później co tydzień będziemy dostawać kolejne, więc ogólnie tego BTS-a jest dużo na Disney Plusie, nie? Tam chyba były jakieś 2 koncerty, dużo tam, wiem, że to się przewijało, ja tam za bardzo tego nie oglądam, bo mnie to akurat nie interesuje, ale wiem, że to jest, więc wow, Disney Plus jest nawet miejscem dla fanek K-popu. <laughs> Dostaliśmy również listę odcinków serialowego Percy'ego Jacksona I z tego, co tam widziałam, to w zasadzie to są po prostu tytuły rozdziałów z książki, więc fajnie, bo ten serial zapowiada się, że będzie bardzo wiernym odwzorowaniem książki i wydarzeń z niej, więc to chyba dobrze. Tak mam wrażenie, że tego ludzie oczekiwali, więc okej. I dostaliśmy też nowy plakat, ogólnie chyba kilka nowych plakatów się tam pojawiło i jeszcze serial Shōgun od FX-a będzie mieć premierę 27 lutego zarówno na Hulu w USA, na Star Plus w Ameryce Łacińskiej oraz na Disney Plusie wszędzie indziej <laughs> w zasadzie. Pierwsze dwa odcinki w dniu premiery i później reszta co tydzień. A nie, okej, to poprawka. To z tym Shogunem jest tak, że w dniu premiery dwa odcinki, a później kolejny co tydzień. Z BTS-em jest tak, że po dwa odcinki będą udostępnione co tydzień. Że w dniu premiery będą dwa, a później po tygodniu będą dwa i potem po tygodniu będą dwa i potem po tygodniu to będą dwa. No, poprawka, przepraszam. Mam nadzieję, że fanki K-popu i BTS jeszcze tutaj dotarły, żeby usłyszeć tą poprawkę. <laughs> Przepraszam. No, ale w zasadzie jest to ze zwiastunów i zapowiedzi to tyle. No, naprawdę przez ostatnie 2 tygodnie nie działo się zbyt dużo.
Newsy produkcyjne i castingowe.
Tutaj wreszcie mamy troszkę więcej rzeczy. Dostaliśmy informację, że zdjęcia do nowej Fantastycznej Czwórki mają rozpocząć się 15 stycznia w Londynie. Disney anulował serial Muppetowa Masakra po pierwszym sezonie, więc jeśli lubicie Muppety, to no złe wieści. Niestety ten serial nie będzie kontynuowany. Wielka szkoda. Pojawiły się zdjęcia z planu serialu o Agacie Harkness. Jakkolwiek ten serial ma się nazywać ostatecznie, bo on już miał 3 różne tytuły. Wolę już po prostu tych tytułów nie powtarzać, bo pewnie za miesiąc wyjdzie informacja, że jednak będzie nowy tytuł. <laughs> Więc ten serial o Agacie, który ma być, to pojawiły się zdjęcia z planu i premiera jest zaplanowana na 2024 rok. Ale ogólnie zdjęć z planu i z produkcji pojawiło się sporo, nie tylko z Agaty, ponieważ dostaliśmy również zdjęcia z Doktora Who Kościół na Ruby Road. To jest ten chyba ostatni odcinek specjalny, który teraz się pojawia w tej serii specjalnej świątecznej. Ja nie wiem, aż tak się nie znam na tym Doktorze Who, ale ten odcinek, który ma się pojawić 25 grudnia i to będzie pierwszy odcinek z Ncuti Gatwą, z tym nowym doktorem, to się pojawiły zdjęcia z tego odcinka specjalnego. Mam nadzieję, że nic nie pokręciłam, ale chyba nie. Chyba zaczynam powoli rozumieć, <laughs> o co chodzi w Doktorze Who. I jeszcze pojawiły się zdjęcia z brytyjskiego serialu The Ballad of Renegade Nell.
I premiera jest zaplanowana na wiosnę 2024. Tak o tym wspominam, bo to będzie coś oryginalnego, nowego. To nie jest na podstawie niczego chyba, z tego co rozumiem. Jest to produkcja brytyjska, taka przygodowo-fantasy. Z tego co tam widziałam po tych zdjęciach, to mają się pojawiać tam jakieś wróżki, istoty magiczne, więc tak mnie zaintrygowało. Chociaż w pierwszej chwili, jak zobaczyłam te zdjęcia z planu, tak przeleciałam po tym wzrokiem i w ogóle zignorowałam, w ogóle miałam o tym tutaj nie wspominać. Ale po tym, jak tak przejrzałam te zdjęcia, stwierdziłam, że ej, w sumie to wygląda ciekawie, więc postanowiłam Wam o tym powiedzieć. Chociaż powiem Wam, że czasem są takie newsy jakieś związane z Disney Plusem, które po prostu pomijam i o nich nie wspominam, bo postanawiam o nich powiedzieć na przykład bliżej premiery, kiedy to więcej osób może zainteresować. Więc jakby co to dwutygodniki ogólnie nie są wypełnione wszystkimi newsami ze świata Disneya, jakie tylko istnieją, tylko raczej tymi najważniejszymi, które wydaje mi się, że mogą Was zainteresować. Tak chciałam to zaznaczyć, bo faktycznie może się zdarzyć tak, że pojawi się jakiś news, o którym nie wspominam i na przykład zawsze możecie o tym dać znać na przykład w komentarzu i wtedy na przykład w komentarzu mogę rozwiać wątpliwości, czy jest to prawdziwe info, czy jest to fake news, bo takie rzeczy też się zdarzają, ale no raczej tutaj staram się wspominać o tych takich najciekawszych, najważniejszych rzeczach ze świata Disneya, więc dajcie mi znać, co o tym sądzicie i czy chcielibyście, żebym mówiła więcej o takich mniej moim zdaniem ciekawych rzeczach. Wydaje mi się, że to nie ma sensu, ale nie wiem, może macie inne zdanie na ten temat. Dostaliśmy informację, że Michael Waldron, twórca serialu o Lokim, ma napisać scenariusz do filmu Avengers The Kang Dynasty. I ja mam takie dziwne przeczucie, że ja już o tym mówiłam w dwutygodniku, ale jak zaczęłam przeglądać notatki z poprzedniego, to nie znalazłam tej informacji, więc chyba o tym nie mówiłam, tylko po prostu spotkałam się z tym newsem w internecie i tak jakoś miałam w planach o tym powiedzieć w dwutygodniku i już to potraktowałam w mojej głowie jako, że to powiedziałam. Nie wiem, jeśli się powtarzam, to dajcie znać. Ale chyba o tym jeszcze nie mówiłam, więc tak, mamy nowego scenarzystę do Kang Dynasty i to mnie dziwi, bo oni chyba chcieli odchodzić od Kanga, ale jednak robią ten film. Nie ogarniam, co się dzieje w tym Marvelu, ale nieważne. I jeszcze zakończono pracę nad trzecim sezonem The Bad Batch, więc lubicie The Bad Batch? Będzie trzeci sezon, skończyli nad nim pracę. Wow! <laughs> No. Ale jeśli chodzi o newsy produkcyjne i castingowe, to wszystko, co na dziś przygotowałam.
Newsy dodatkowe.
I tutaj jeszcze mam dwie takie mniejsze informacje. Po pierwsze, Dave Filoni został CCO Lucasfilm, czyli Chief Creative Officer. Okej. On tam ostatnio chyba pracował przy Ahsoce, jeśli się nie mylę, więc dostał wyższe stanowisko w Lucasfilm. I jeszcze wraz z początkiem grudnia z Disney Plus zostały usunięte filmy ze Spider-Manem, które były na licencji wykupionej od Sony przez Disneya, ale nadal są dostępne te wszystkie animowane seriale ze Spider-Manem, do których Disney jakby ma normalnie prawa, więc jakbyście się zastanawiali, Gdzie się podział Spider-Man? No to go nie ma, bo pewnie się skończyła licencja i może powróci, jak Disney ją znowu wykupi, ale ciężko na ten moment powiedzieć, czy mu się to opłaca, czy nie, czy chce, czy nie. Zobaczymy. Na razie Spidermana nie ma i jakby faktycznie to nie jest tak, że jest jakiś błąd i u Was nie ma, tylko ogólnie no po prostu nie ma. Zniknął. Może wróci, nie wiadomo. Ale to wszystko, co na dzisiaj przygotowałam, więc faktycznie strasznie krótki ten dwutygodnik, chyba nowy rekord <laughs> nam wyjdzie, ale no nie będę przedłużać, bo nie mam siły, wybaczcie, tak więc no. Zapraszam oczywiście na kolejne vlogmasy, kolejne livemasy, bo jakby dzieje się. Teraz w grudniu jestem dla Was codziennie, a czasem nawet 2 razy dziennie i jeszcze dzieje się na Gaming Lady, więc naprawdę bardzo dużo materiałów ode mnie, więc nie ma co przedłużać dwutygodnika. Dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję moim przekochanym patronom za wspieranie tego kanału. No i do następnego, do jutra albo do dzisiaj, nie wiem, ale do jutra to na pewno. Pa, pa!